Cześć, z tej strony Hubi x, a to kolejny odcinek z Polish Car Driving. A dzisiaj pokażę Wam aktualizację z zimą. Jak tu widzicie, fajna muzyczka sobie leci. I to jest właśnie pierwsza rzecz, którą dodali. No i zresztą druga, no bo zima i pioseneczka. Teraz, zanim Wam pokażę trzecią rzecz, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Dobra, więc pierwszą, znaczy trzecią nową rzeczą są nowe samochody. No, pierwszym autem jest oto to Audi 80 z silnikiem 1.9 TDI. Co oczywiście to zrespawnujemy. To ładnie śniegiem osypane. Teraz posłuchajcie, jak brzmi. No, światło ładnie wszystko działa. Przeciwmgielne też są. Tak się tutaj przejedziemy. Kontroli trakcja ABS to nie ma, jakby co. Że można sobie fajnie bączki robić. Także moim zdaniem bardzo fajne auto. Jak za tą cenę też to bardzo fajne. Mi się podoba. Okej, tak sobie podjechaliśmy i pokażę Wam kolejne nowe auto, które jest o 700 zł droższe. Jest to Rudolf Saphire, czyli Opel Zafira, no co, Zafira, coś się goście. Sobie spawnujemy. Nie to F. O. Teraz posłuchajcie, jak brzmi. Bardzo podobny do tamtego Audi. Tylko to już kontrolę trakcji ABS-y ma. No to auto też jest fajne. To jest taki szybszy odpowiednik tamtemu Audi. Ma te 146 koni. Ładnie jedzie. Że moim zdaniem też fajne auto. Także kolejnym nowym autem jest otóż... Gdzie? O! No, Laguna już była, tylko została zremasterowana, ale to pokażę Wam później. Ok. Rudolf Insign. No, czyli Opel Insignia. 200 koni, 226 V Maxu. W środku bardzo ładnie wygląda. 40 tysięcy.
Spawnujemy. A on tak brzmi. No, podgłoszę wam, bo tutaj nic nie słychać przez to. Bardzo cicha ta Insignia. Taka komfortowa. Ma też, a też ładnie jedzie, bo ma 100, 196 koni. O Jezus Maria. A, dobra, poleci. No także bardzo fajnie jedzie, na kontrolę trakcji ma. Benzynka. Też fajnie driftuje na śniegu. Także ogólnie te auta wszystkie te dodali moim zdaniem są bardzo fajne. Naprawdę, mi się one bardzo podobają. Bardzo ładnie wykonane, a właśnie przecież nie pokazuję, jak w środku wygląda. No, tak wygląda. Też bardzo ładnie. Radyjko, wszystko się kręci. Dobra, więc kolejnym autem jest Rudolf Astra. No Astra, no prosto Opel Astra. No, taka mniejsza wersja tamtego i trochę, trochę słabsza. Zrespawnujemy sobie. Brzmi tak samo jak Insignia, to już nie będę wam pokazywał. To jest praktycznie taka inna wersja tej Insignii. Praktycznie to samo, jedynie trochę się wskaźniki różnią wyglądem. Wszystko ABS-y, TCS-y ma. Też benzynka i też na śniegu ładnie driftuje. Tu się już dzień robi. No, a w środku wygląda bardzo podobnie. Są jakieś minimalne różnice, ale bardzo podobnie. I ostatnim nowym autem, już trochę, trochę droższym, jest otóż Audi E6, no, czyli A6. Bardzo ładne, na 171 koni, VMAX 252. Niestety mnie nie stać, bo kupiłem tamte poprzednie auta, ale uzbieram i będę i je później na odcinku wam pokażę w oddzielnym. Ok, także przechodzimy do kolejnej rzeczy, a kolejną nową rzeczą są zremasterowane auta. I aż trzy. Pierwszym to jest Mercedes Sprinter. On bardzo ładnie teraz wygląda. Znaczy ciągle dalej ma lipne. Ale naprawdę w środku bardzo ładnie wygląda radyjko, wszystko, krzesełka ładnie dopracowane.
Te lampy też ładne. Także naprawdę bardzo fajnie. Kolejne auto to jest Fiat Ducat, Flan. Gdzie to wszystko ładnie. Może to, o, tą kamerę wam pokażę w środku. No, taki ładny. Tego też wam pokażę. Ładne maliczniki też. O kurde. No. A trzecim naprawionym autem, zremasterowanym jest, już wam pokazałem wcześniej, jest oto ta Laguna. Mam ja, więc sobie wam pokażę, jak wygląda. Brzmi tak samo jak wcześniej, ale w środku nie, no to jest bardzo ładne. Ma też te 208 koni, albo 209. Wszystko TCS, ABS, wszystko ma. Ładnie driftnąć sobie można z ręcznego. Także naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Także kolejną nową rzeczą, taką mniejszą, jest otóż teraz takie coś, że aby teraz zatankować, trzeba wysiąść z auta. Ok, sobie podjeżdżamy, aby zatankować, teraz trzeba wysiąść i przytrzymać. Dobra. O, nadpiszę, ile zapłaciliśmy, 94 z PLN i mamy pełen bak. To takie fajne urozmaicenie. Okej. Co było? Okej. Kolejną rzeczą jest nowa mapa. I musimy się teraz pojechać do pewnego miejsca, które się znajduje sławnie. Weźmiemy sobie na lagunkę sobie weźmiemy. Ładnie ośnieżone. Ok, także już dojeżdżamy do nowego miejsca. Dokładniej tutaj po starym Caldirerze. Teraz można wziąć paczki. Że teraz mamy 3 punkty. Tutaj jest normalnie. Tu, tu, no i tu. Okej. No i to tyle z takich dużych, takich bardzo widocznych rzeczy. Pewnie w następnym odcinkach wam pokażę takie bardziej subtelne, które tak jak było wcześniej, w poprzedniej aktualizacji. Stawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i cześć!